Cześć, Andrzej Pastuszek z portalu boxing kropka p l. Dzisiaj kolejny odcinek R S C. Coraz więcej będzie się działo w zbliżających się tygodniach w boksie zawodowym, tak więc zwiększamy intensywność. Program będzie raz albo dwa razy w tygodniu. Wracamy do tych najlepszych czasów, kiedy, kiedy to pojawiałem się regularnie. I tak, i tak właśnie będzie teraz. Kilka ciekawych walk na weekend, kilka ciekawych wydarzeń, także w przyszłości, które będą omówię dzisiaj. Chcę zastanawiać się, kto będzie przeciwnikiem Anthony'ego Joshui zamiast Jarrella Millera, chwilę o aferze bandażowej, a na koniec o walce Crawforda z Khanem i Garcia z Granadosem. Takich dwóch fajnych walkach z weekendu. Dzięki za wsparcie dla vloga. Postaramy się poprawiać tą jakość techniczną. Myślę, że dzisiaj z dźwiękiem już będzie wszystko ok, potem postaramy się o inne rzeczy. Także tak jak wcześniej zapowiadałem, ten, ten program, ten kanał będzie coraz ciekawszy. Najpierw może chwileczka o tej aferze bandażowej. To jest bardzo ważne. Co prawda Robert Talarek wyszedł do ringu już zupełnie prawidł-, zupełnie prawidłowo obandażowany, ale tego, co się stało wcześniej, nie można lekceważyć, dlatego że tak jak zawsze podkreślamy, tutaj zdrowie zawodników, zdrowie tych wojowników jest najważniejsze. Była wspaniała wojna, szkoda, że, szkoda, że są takie reperkusje, ale sprawę trzeba w pełni wyjaśnić i odpowiedzialni za tą aferę bandażową muszą ponieść karę, dlatego że jeśli prawdą jest, że te, że te gąbki czy też kawałki plastiku nie zostały zabezpieczone przez odpowiednich ludzi, to po prostu ci ludzie muszą ponieść konsekwencje, dlatego że w tamtym momencie najważniejsze było zabezpieczenie tych dowodów. Czy była to gąbka, czy był to plastik, to wszystko powinno, powinno być zabezpieczone i sprawa byłaby bardzo, bardzo prosta do wyjaśnienia, natomiast teraz pojawiają się wątpliwości. Mam nadzieję, że to wszystko zostanie rozwiane, to wszystko zostanie wyjaśnione, dlatego że tak fenomenalny bój jak Talarka z Szymańskim nie zasługuje na to, żeby być w cieniu tej afery bandażowej. Nie, tutaj nie mówię nic o winie Roberta Talarka, dlatego że nie wiem, czy to by, czy to były, czy to była ta gąbka, nie mam żadnego powodu twierdzić, że to było coś innego. To po prostu trzeba zweryfikować i jeśli to nie zostanie zweryfikowane przez, przez nierzetelność osób, które tego nie dopatrzyły, mówię, mówię o osobach odpowiedzialnych za, za nadzór tego bandażowania, no to niestety te osoby muszą ponieść bardzo surowe konsekwencje, dlatego, dlatego że tutaj chodzi o zdrowie zawodników, a zdrowie zawodników jest najważniejsze. Mam nadzieję, że cała sprawa się wyjaśni, że te jednak, że te gąbki czy też kawałki plastiku, cokolwiek to nie było, było zabezpieczone, można to zweryfikować i można potem odnieść się do zarzutów wobec Roberta Talarka. Tak więc mam nadzieję, że to wszystko zostanie wyjaśnione. A teraz do znacznie przyjemniejszych i ciekawszych rzeczy. Może nie przyjemniejszych, bo tutaj w kolejnym temacie też mamy do czynienia z pewną aferą. Mowa oczywiście o wpadce dopingowej Jarrella Millera. Jeśli ktoś z Was jest tym zaskoczony, to ja nie jestem w ogóle. Jeśli oglądaliście wcześniejsze programy, to pamiętacie, że, że u mnie Miller zawsze był nacenzurowanym. Ta jego, ta jego wydolność połączona z olbrzymią masą, połączone to wszystko z tym, że jeszcze kilka lat temu wyglądał zupełnie inaczej, połączone z tym, że uciekł z rankingu W B C, że unikał badań, to wszystko mogło sugerować, że, że Jarrell Miller jest oszustem dopingowym i teraz, teraz okazało się, rzeczywiście jest. Został przyłapany na środku, który zwiększa wydolność, który też ułatwia, z tego co wiem, spalanie masy. Moim zdaniem sytuacja jest ewidentna, chociaż domyślam się linii obrony Jarrella Millera, który zapewne będzie twierdził, że został wrobiony, bo Anthony Joshua, Joshua chciał mieć łatwiejszego przeciwnika, że wystraszył się walki z Big Baby, no ale tak jak mówiłem, dla mnie, dla mnie jednym z najbardziej podejrzanych zawodników było od długiego czasu Jarrell Miller, właśnie przez unikanie testów, przez ucieczkę z rankingu W B C, przez te wszelkie inne aspekty, o których mówiłem. Natomiast oczywiście nie uważam, że Miller jest czarną owcą, a cała reszta, cała reszta jest czysta. Po prostu w jego wypadku to wydawało się ewidentne. Teraz pojawia się pytanie, kto dla Anthony'ego Joshui na pierwszego czerwca, bo oczywiście walka z Millerem zapowiadała się bardzo dobrze. Tutaj ten argument, że, że Joshua chce łatwiejszego przeciwnika, też wydaje mi się, że jest łatwy do zbicia. Miller był idealnym przeciwnikiem na debiut na rynku amerykańskim. Ogromny facet, na tle którego Joshua mógł uwypuklić swoje atuty, te kombinacyjne kontry na chodzącego w prostych liniach, człapiącego czasem Jarrella Millera, to naprawdę byłby kryptonit i podejrzewam, że Joshua wypadłby fenomenalnie w tej walce, ale, ale tego nie będzie, teraz muszą znaleźć mu innego przeciwnika. Z tego, co wiemy o trenerze Joshua i Robercie McCrackenie, to bardzo, bardzo nie lubi takich sytuacji, dlatego że przygotowania Joshua pod konkretnego przeciwnika są bardzo, bardzo precyzyjne i dokładne. Tutaj prawdopodobnie będziemy mieli z zupełnie innym typem przeciwnika.
Z tego, co wiemy o kandydaturach pewnych zawodników, którzy mogą zastąpić Millera, ale właśnie, właśnie teraz chciałbym się przy tym zatrzymać, chciałbym się przez chwilę zastanowić nad tymi kandydaturami. Na pewno odpadł Adam Kownacki, to martwi polskich kibiców, ale, ale Adam wybierze inną drogę do, do walki z Joshuą. Nie ma tak zbyt wiele czasu. Myślę, że jednym z zawodników, który na pewno wziąłby tę walkę i na pewno kibice bardzo by chcieli tego pojedynku, to byłby Luis Ortiz. Walczył, byłaby to różnica trzech miesięcy między jego jedną walką a drugą, ale myślę, że jeśli Eddie Hearn sypnąłby groszem, to Luis Ortiz podjąłby to wyzwanie. Czy Hearn tego zechce? Nie wydaje mi się, między innymi właśnie dlatego z powodu Roberta McCrackena. Ortiz byłby zupełnie innym przeciwnikiem, bardziej skomplikowanym mańkutem, który potrafi używać geometrii ringu, który potrafi używać kątów. Tutaj naprawdę zupełnie inny sparring, zupełnie, zupełnie inne przygotowania powinny być podjęte pod Luisa Ortiza. Najlepszy pojedynek moim zdaniem do zrobienia to właśnie Ortiz versus Joshua, ale obawiam się, że z różnych przyczyn do tego pojedynku nie dojdzie. Kolejnym kandydatem jest Kubrat Pulew, który i tak będzie obowiązkowym pretendentem, ale też tutaj nie sądzę, żeby ludzie Pulewa, żeby Bob Arum wziął tę walkę w takich okolicznościach. Na pewno będą chcieli zapewnić Pulewowi lepsze warunki. Pulew miał poważne rozcięcie w ostatnim pojedynku. Myślę, że śmiało możemy skreślić Pulewa z listy kandydatów. Moim zdaniem to nie on stanie w ringu z Joshuą pierwszego czerwca. Mamy tutaj do czynienia z kolejną kandydaturą, jaką jest Manuel Charr. Tutaj, tutaj troszeczkę byłoby to podobieństwo do Millera, może nie w sensie masy, ale w, w, w sensie tym, że Charr słabo rusza się po ringu, że to byłby zawodnik stosunkowo łatwy do namierzenia, natomiast nie wydaje mi się, żeby klasa, klasa Charra pozwalała, pozwalała Hearnowi na to, żeby, żeby jego podpisać, żeby jego zakontraktować do tego pojedynku. To nie jest wykluczone, ale jednak, jednak moim zdaniem Charr nie będzie także przeciwnikiem Anthony'ego Joshua. Nie jest w grze także niestety Oleksandr Usyk, na którego pojedynek z Joshuą pewnie przyjdzie czekać. Bardzo poważnym kandydatem wydaje mi się Dillian Whyte. Dillian Whyte jest człowiekiem z obozu Eddiego Hearna, już wielokrotnie negocjowali, wiemy, że już kiedyś Dillian Whyte walczył z Anthonym Joshuą. Troszeczkę tutaj utrudnieniem jest fakt, że walka odbędzie się w Stanach Zjednoczonych.
Być może Hearn nie zechce potenc- marnować potencjału tej walki na rynku brytyjskim, gdyż tam sprzedałoby się to świetnie, ale, ale Whyte jest naturalnym kandydatem, także tutaj pewne stylowe podobieństwa jednak by były do Jarrella Millera, nie bardzo duże, ale jednak, jednak to byłby przeciwnik, pod którego można byłoby troszeczkę przestawić te oczeki-, przestawić te przygotowania i moim zdaniem Dillian Whyte jest, jest bardzo poważnym kandydatem mimo wszystko, mimo tego, że Eddie Hearn w tej chwili go nie wymienia, to dla mnie jest bardzo, bardzo poważnym kandydatem do walki z Anthonym Joshuą. To, to raczej ten pojedynek odbędzie się wcześniej czy później. Czarnym koniem natomiast do pojedynku z Joshuą jest Michael Hunter. Ciekawa rzecz, że wpadka dopingowa Jarrella Millera miała miejsce dwudziestego marca i moja spekulacja tutaj, moja taka spiskowa teoria jest taka, że Eddie Hearn wiedział o tej wpadce już dużo wcześniej, zanim poinformował media i nieprzypadkowe było to, że jakiś czas temu podpisał kontrakt z Michaelem Hunterem. Wydaje mi się, że, że ma to swoje, że to nie jest koincydencja, że po prostu, że po prostu Eddie Hearn wziął sobie tego Michaela Huntera na wypadek, gdyby nie znalazł nikogo innego już po tym, jak Miller wpadł na dopingu. Być może, być może jest to fałszywa teoria. Hunter jest zupełnie innym zawodnikiem niż Jarrell Miller. Tutaj te przygotowania właśnie trzeba by było już zupełnie zmienić, sparring partnerzy i tak dalej, ale, ale wydaje mi się, że Hunter też jest właśnie czarnym koniem i też jest y, poważnym kandydatem. To nie jest wielkie nazwisko na rynku amerykańskim, ten styl jest inny, ale jednak, jednak myślę, że nie przypadkiem odbyło się to podpisanie Michaela Huntera przez Eddiego Hearna. Tak więc moim zdaniem dwie najpoważniejsze kandydatury to jest Dillian Whyte i właśnie Michael Hunter i zobaczymy, co z tego wyniknie. Michael Hunter naprawdę podjął duże ryzyko, walczył kilka walk na bardzo krótkim odstępie czasu w U K. Naprawdę niewielu zawodników zdecydowało się na to, na to, co on zrobił, ale to wszystko, to wszystko popłaciło kontraktem z Hearnem, a być może właśnie tym złotym strzałem z Anthonym Joshua. I powiem wam, że całkiem ciekawa byłaby walka z Michaelem Hunterem. Oczywiście Anthony Joshua byłby zdecydowanym faworytem, ale, ale Hunter ma swoje atuty. Jest zawodnikiem sprytnym, szybkim, Naprawdę takim dokuczliwym dla większych zawodników, potrafi wa- walczyć z większymi zawodnikami, ale oczywiście zdecydowanym faworytem byłby Anthony Joshua. Także zobaczymy, co się okaże. Tak jak mówię, ja bym zawęził to grono poszukiwań do, na pierwszego czerwca do dwójki Dillian Whyte, Michael Hunter, a jak będzie, to zobaczymy. Teraz już do wydarzeń weekendowych przejdę, czyli do walki moim zdaniem wicekróla pound for pound Terence'a Crawforda. Dla mnie królem niekwestionowanym jest Łoma, ale Crawford jest też fenomenalnym zawodnikiem i chociażby z tego punktu widzenia warto zobaczyć jego pojedynek z Amirem Khanem. Kilka lat temu, kiedy Khan był w prime, byłaby to fenomenalna walka, dlatego że Khan ma bardzo dużo atutów na, tego, na takiego pięściarza jak Terence Crawford. Mówię o prime Amirze Khanie. Khan fantastycznie wypada z mańkutami, należy przypuszczać, nie jest to pewne, ale bardzo prawdopodobne, że jednak Crawford będzie walczył z pozycji mańkuta. Ta pozycja mańkuta dla niego jest bardzo komfortowa, natomiast Amir Khan ze swoim poruszaniem, ze swoimi prostymi, ze swoją prawą ręką naprawdę kapitalnie wypadał przeciwko mańkutom i to mieliśmy na to wiele dowodów. Zab Judah, Collazo, Devon Alexander, te, te walki są praktycznie najlepszymi walkami w karierze Khana. Dodatkowym plusem jest fakt, że Khan powrócił do trenera Virgila Huntera. To bardzo, bardzo zrozumiały ruch. Dla mnie niezrozumiałe było, dlaczego w ogóle później były problemy zdrowotne Huntera, ale zdaje się, że Khan rozstał się z Hunterem wcześniej. Nie pamiętam dokładnie, jak to wyglądało. Wiem natomiast, że Hunter zawsze narzekał na to, że Khan nie prowadzi takiego życia jak trzeba, kiedy opuszcza obozy treningowe. Hunter chciał, żeby Khan przeniósł się na stałe do Stanów Zjednoczonych. Khan, Khan tego nie robił, był tam z tego powodu jakiś konflikt. Hunter zawsze podkreśla, że Khan słucha go, że kapitalnie spisuje się podczas tych obozów treningowych, natomiast zawsze problemem były te przerwy pomiędzy jednym obozem a drugim. Moim zdaniem zabiła Khana walka z Canelo Alvarezem, walka, która była bardzo intratna finansowo, natomiast z punktu sportowego widzenia po prostu zniszczyła Amira Khana. Khan jest zawodnikiem, który robił błędy, którego styl powoduje, że zawsze będzie robił błędy, natomiast z zawodnikami podobnej postury, z zawodnikami zbliżonymi rozmiarem do niego może mu to ujść na sucho, z kimś takim jak Canelo na sucho mu ujść nie mogło. Ten ciężki knockout naprawdę bardzo, bardzo później ograniczył Khana, te jego kolejne walki były dużo słabsze. Myślę, że z Terencem Crawfordem będzie motywacja, będzie oczywiście sprężenie i będzie to lepszy Khan niż w ostatniej walce z Samuelem Vargasem, ale myślę, że to do pewnych rzeczy powrotu już nie ma. Już troszeczkę refleks siadł, już troszeczkę jest yy, mniejsza szybkość, już są te błędy Ale pamiętajmy, że ma do czynienia z fenomenalnym fighterem, który właśnie żyje z błędów przeciwnika. Ta walka mimo wszystko bardzo mnie interesuje, dlatego że ciekawy układ stylów, ciekawe jak rozwiąże to Crawford, ciekawe jak, jak poradzi sobie z tą szybkością i volume Khana, volume, czyli z tą częstotliwością zadawania ciosów, bo pamiętamy, że przecież kiedyś taki pięściarz, taki mały pięściarz jak Yuriorkis Gamboa naprawdę sprawił duże kłopoty Crawfordowi. Crawford był zamroczony w tamtej walce. Oczywiście rozprawił się z Gamboą, natomiast taki szybki bokser bijący kombinacyjnie może być dla Crawforda problematyczny. Nie sądzę, żeby Khan wygrał ten pojedynek, ale zobaczymy, zobaczymy jak fantastyczny bokser poradzi sobie właśnie, właśnie z tymi szarżami Amira Khana. Jak mówiłem, Khan był fantastycznym zawodnikiem kilka lat temu, nawet dawałem mu bardzo duże szanse z Mayweatherem, bo Khan nie tylko lubi mańkutów, ale też właśnie lubi zawodników prezentujących styl boksera, to znaczy boksujących na dystans, operujących ciosami prostymi. Khan doskonale potrafi czytać i unikać ciosy proste, a właściwie potrafił, dlatego że chciałem zwrócić uwagę na tę różnicę, że już z tym Samuelem Vargasem takie ciosy przyjmował, których nie przyjmował wcześniej. Wcześniej, jeśli przeciwnicy łapali Khana, to wstrzelali się kontrami po prostu w jego serię, łapali go jakimiś tam ciosami sierpowymi albo wywierali na niego mocną presję. Natomiast ciosy proste to było coś, czego on dosyć łatwo unikał. To się już zmieniło i to jest bardzo, bardzo duży minus dla Amira Khana przed, przed walką z Terencem Crawfordem. Nawet kiedy byłby to Prime Khan, to jednak i tak stawiałbym wyżej Crawforda. Dlaczego? Dla, jaka jest różnica pomiędzy tym Prime Khanem a Prime Crawfordem? Bo moim zdaniem Crawford jest teraz w swoim najlepszym okresie. Różnica jest taka, że Crawford ma ten game plan, plan taktyczny na całą walkę, który się zmienia wraz z jego dopasowywaniem się do przeciwnika. Natomiast błędem Amira Khana zawsze było to, że w tych pierwszych rundach on pokazywał wszystko to, co potrafi, rzucał na szale wszystkie te swoje umiejętności, miażdżył, zasypywał przeciwnika tymi kombinacjami. Natomiast jeśli, jeśli przeciwnik zaczynał to czytać, jeśli następowały kolejne rundy, to potem zaczęło, zaczynało Khanowi brakować pomysłu i przeciwnik po prostu zaczął czytać te tory jego akcji, zaczął, zaczął skutecznie przeciwstawiać się timingiem. To, to było, to było widoczne w wielu walkach. Virgil Hunter starał się to zmienić. Walki z Collazo, walki z Aleksandrem, które były pod Hunterem, moim zdaniem były najlepszymi walkami Khana w karierze, dlatego że nie tylko szybkość, nie, nie tylko częstotliwość, nie tylko te atrybuty fizyczne, ale Khan w tych walkach walczył inteligentnie, Nie napalał się od pierwszych rund, tylko właśnie starał się spokojnie wygrywać rundy, bo nie, niekoniecznie trzeba wygrywać rundy miażdżąco. Czasem wystarczy kilka lewych prostych, czasem w wypadku Khana wystarczyłoby jedne, jedna, druga kombinacja, natomiast on, tak jak w walce z Garcią, często się gotował, często chciał zasypać, zniszczyć tego przeciwnika i to potem kończyło się tragicznie. To troszeczkę zmieniło się właśnie pod trenerem Virgilem Hunterem. Hunter też pomógł w pracy nóg Khanowi, która stała się bardziej wydajna. Natomiast niestety nawet pod Hunterem popełniał szkolne błędy, co, na co zwrócił ostatnio uwagę trener Tysona Fury'ego Ben Davison. Otóż w tej akcji, kiedy Canelo znokautował Khana, widać było, zwrócił na to uwagę Davison, taki szkolny, podstawowy błąd, że Khan najpierw zaczął przesuwać się nogą, nogą tylnią, nogą zakroczną, co spowodowało, że zupełnie otworzył się na ten prawy. Dodatkowo miał opuszczoną lewą rękę, rękę, co też jest jego przypadłością, i otworzył się na ten prawy Canelo Alvareza. Na, na pewno w trakcie upływu tej walki z Crawfordem zaczną pojawiać się te błędy Khana. Tak jak mówiłem, niestety to nie jest już zawodnik pierwszej świeżości, nie jest to zawodnik w prime, dlatego, dlatego ta walka dla Crawforda będzie łatwiejsza niż kilka lat temu. Myślę, że Crawford wygra tę walkę przed czasem i to myślę, że może to się stać nawet w pierwszej połowie walki, dlatego że na pewno będzie Khan bardziej zmotywowany, na pewno będzie lepiej przygotowany niż, niż z Samuelem Vargasem, ale jednak tam Vargas złapał go bardzo szybko, Khan bagatelizował to, twierdził, że to był flash knockdown, ale to nie był flash knockdown i trafiał go jeszcze w przeciągu tej walki wielokrotnie Samuel Vargas, co też jest takim złym prognostykiem dla Amira Khana. Szkoda mi trochę Khana, myślę, że nie do końca wykorzystał swoje możliwości. Myślę, że ta walka z Canelo była fatalnym błędem dla jego sportowej kariery. Była oczywiście bardzo korzystna dla stanu jego konta bankowego, ale tak jak podkreślałem, ta walka zabiła, zabiła bardzo, bardzo dużo jakości w Amirze Khanie, dlatego ten pojedynek z Crawfordem będzie interesujący, a gdyby nie to, być może byłby frapujący, ale jednak Jednak, jednak troszeczkę mi, mi tej jakości u Khana brakuje, chociaż tak jak podkreślam, spodziewam się na pewno lepszego Khana niż z Samuelem Vargasem, ale będzie miał do czynienia z fenomenalnym kontrbokserem, z Terencem Crawfordem, z gościem, który będzie właśnie próbował od początku te atuty Khana przeczytać, te atuty Khana wyeliminować. Na pewno, na pewno będzie, tak jak zawsze w wypadku Crawforda, ta kontrola przedniej ręki przeciwnika. Khan zaczyna bardzo wiele swych akcji lewych prostych. Tutaj Crawford będzie starał się mu to, to utrudnić, będzie starał się go wpuścić, będzie starał się, żeby Khan żeby ciosy Khana były za krótkie, żeby się otworzył i żeby po prostu wszedł na te kontrujące ciosy Crawforda. Myślę, że niestety dla Amira to się uda. Mówiłem, że stylowo Crawford odpowiada Khanowi jako bokser. Khan uwielbia walczyć z bokserami, natomiast tak jak mówią Amerykanie, Crawford ma coś takiego jak mean streak. Crawford jest zawodnikiem, który bezlitośnie wykańcza przeciwnika, jeśli ma go zranionego. Crawford jest zawodnikiem, który potrafi zaatakować, który potrafi zepchnąć przeciwnika, który potrafi bić seriami, schodząc z góry na dół albo wchodząc z dołu na górę swoimi kombinacjami. Crawford także może boksować fizycznie z Khanem, jeśli, jeśli nie wychodziłby mu ten taktyczny boks, jeśli nie wychodziłyby mu te szachy, a nie przypuszczam, że nie będą wychodziły, dlatego że jednak, że jednak te I Q bokserskie Crawforda jest większe niż Amira Khana. Amir Khan podkreśla tą swoją inteligencję, ale jednak, jednak tutaj z tym bym polemizował. Myślę, że jednak to było też dużym problemem Khana w ciągu jego kariery. Reasumując jednak Crawford, Crawford przed czasem, myślę, że to może się skończyć do połowy walki, a jeśli nie, to, to, to najdalej siódma, ósma runda, że jednak, że jednak te ciosy Crawforda jak zaczną docierać, to potem on, potem on bezlitośnie, bezlitośnie, tak jak to potrafi, wykończy swojego przeciwnika. Ale tak jak podkreślałem, z niecierpliwością czekam na ten pojedynek. Także, także w nocy z soboty na niedzielę zaboksuje Danny Garcia, Swift będzie bił się z Adrianem Granadosem. Będzie to walka o tytuł W B Silver, co, co mówiłoby nam, że ponownie, ponownie o ten pas zechce walczyć Danny, Danny Garcia. Jego dorobek w wadze półśredniej jest przeciętny, jest w tej chwili cztery do dwóch, cztery zwycięstwa, dwie porażki. Natomiast Adrian Granados jest takim zawodnikiem, na którego tle może wypaść efektownie Danny Garcia. Dlaczego? Tak jak podkreśla Richard Dwyer, nie wiem, czy oglądacie, oglądacie jego audycję, jest to jeden z niewielu gości, których oglądam na YouTube. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawe spojrzenie na boks. Określa Garcia jako mid-range hooker, czyli ktoś, kto operuje sierpami w półdystansie. Tutaj dla mniej zaawansowanych widzów, bo czasem w Polsce to mylimy, yy, dokonam takiej małej terminologii, yy, przybliżę ją Wam. Mamy do czynienia nie tak jak czasem mówi się w Polsce z dwoma dystansami w boksie, czyli półdystans i dystans, tylko z trzema. Jest walka inside, co jako po polsku przetłumaczymy jako zwarcie. Myślę, że nie do końca To dobrze oddaje sprawę, natomiast inside to jest ta najbliższa odległość do przeciwnika, to zwarcie, mid-range, czyli coś, w czym ekspertem jest Danny Garcia, czyli półdystans i te jego, i te jego zwarte, krótkie ciosy sierpowe i dystans, long distance, czyli, czyli długi dystans. Garcia potrafi walczyć w dystansie, natomiast jego specjalnością, tak jak podkreśla Dwyer, tak jak ja podkreślam, właśnie jest półdystans, gdzie te niesamowite sierpy sieją po prostu spustoszenie. Granados, Granados na pewno nie będzie walczył w dystansie, nie jest tam skuteczny, więc żeby, żeby przedostać się bliżej Garcii, będzie musiał wejść w pole rażenia tych błyskawicznych sierpów Garcii. Swift ma timing, te ciosy są naprawdę krótkie, są szybkie, błyskawiczne i bardzo niebezpieczne. Jeśli przypomnimy sobie jego ostatnie walki, to z kimkolwiek nie walczył, czy był to Porter, czy był to Thurman, to musieli oni ogrywać Garcię sposobem, bo jeśli zbyt długo pozostawali w tym mid-range, to po prostu Danny wygrywał te wymiany. Z nim, z nim takich wymian nie sposób wygrać, dlatego że te ciosy są szybkie, kompaktowe i timing jest niesamowity. Jeśli Adrian Granados będzie zdecydowany na to, żeby wygrać tą walkę, jeśli nie będzie chciał przetrwać, a jest to wielki wojownik, to jednak będzie musiał wejść w zasięg tych ciosów i jednak myślę, że, że w tym pojedynku jest duża szansa na to, że, że Garcia wypadnie efektownie i wygra, wygra właśnie efektownie przed czasem. Takiego zakończenia właśnie się spodziewam. Dzięki za oglądanie. Tak jak zawsze proszę o łapki w górę, o subskrypcję, o wsparcie, o wsparcie programu. I na dzisiaj będę kończył, tak jak zapowiadałem. Teraz bardzo dużo w boksie będzie się działo, także, także nasza audycja będzie pojawiała się regularnie. Cześć, do zobaczenia.